Mnóstwo kaczek i jezioro. Jedno z głębszych w województwie lubuskim. Jego maksymalna głębokość to 42 metry. My nie będziemy tak głęboko schodzić. Myślę, że maksymalna głębokość dzisiejszych nurkowań to będzie około 30 metrów. Natomiast nam to nie przeszkadza. Zobaczymy, jak w tym momencie wygląda jezioro pod wodą.
Mowa oczywiście o jeziorze Lipie w miejscowości Długie. Spadł śnieg, więc jest dość zimno. Składamy sprzęt, ubieramy się. Kaczki odpływają od brzegu, a my idziemy do wody. Przed zejściem pod wodę sprawdzamy sprzęt.
No dobrze, zobaczymy, jak się sprawuje awatar w polskich, nieco zimniejszych wodach.
Wcześniej suchy skafander przeszedł pomyślnie testy w ciepłych wodach Egiptu, ale wracamy pod wodę. Woda całkiem przejrzysta, a dodatkowo wita nas bardzo ładny szczupak. Zapowiada się więc ciekawe nurkowanie. Po chwili widzimy ławicę ryb i jakiś pierwszy obiekt pływający. W ciepłych miesiącach nad brzegiem jeziora działa tutaj baza nurkowa, stąd możemy spodziewać się wielu zatopionych obiektów. My płyniemy dalej. Po drodze spotykamy raka, mijamy jakąś beczkę i kolejną ławicę ryb. Po chwili trafiamy na kolejną, kiedyś pływającą jednostkę, teraz spoczywającą na dnie. Zajrzymy do środka. Wnętrze stanowi schronienie dla wielu ryb. To chyba same okonie. Okej, płyniemy dalej. Za sterami spotykamy taką oto postać. Poprawiamy jej gogle i płyniemy dalej. Po kilku minutach płynięcia trafiamy w samo serce całkiem sporych rozmiarów ławicy ryb. Jest ich bardzo wiele, co nas cieszy i trochę zaskakuje o tej porze roku. Kilka metrów dalej kolejna łódź. Tym razem trafiamy na ciało nurka. Podwodne obiekty zostały dla płetwonurków przygotowane celowo. Wcześniej zostały wyczyszczone, aby nie zanieczyszczać środowiska. Wśród społeczności nurkowej panują różne opinie. Dla jednych stanowią one podwodne atrakcje, dla innych śmieci. A ty, co myślisz na ten temat?
Po chwili płyniemy dalej, aby zobaczyć, jak wygląda dno w głębszych partiach jeziora. Trzeba przyznać, że robi niesamowite wrażenie. Chyba nikogo nie dziwi fakt, że kolejny napotkany obiekt też kiedyś pływał. Tym razem jest to żaglówka. No okej, czas wracać. Po drodze spotykamy jeszcze raka i kilka innych zatopionych obiektów. W kajaku nawet ktoś siedzi. Na koniec spotykamy łódź połączoną z tunelem do ćwiczeń dla płetwonurków. I w ten oto sposób kończymy przygodę w jeziorze Lipie. No, to pa.